To jest moja przyczepa. Oczywiście grill, ławeczka, krzesełko. Wilczek stary, ale ciągle jary. Teraz zapraszam do środka. Oczywiście woda w wiadereczku. Pod wiadereczkiem tu jest drugie na brudną. Kibelek Porta Potty 345 z wskaźnikiem. Całkiem fajna sprawa. Tutaj ostrzeżenie. No i co tutaj? Drzwi wejściowe. No oczywiście na muszki, tasiemka musi być. Światełko takie prowizorkę zrobiłem, ale robi robotę swoją w nocy. Kuchenka taka na zewnątrz, awaryjna, ze stolikiem, krzesełeczka. No a teraz idziemy do środka. No, oczywiście moskitiera na drzwi, dywanik, drugi stolik, to już dorobiony. Jeszcze obicia, spanie to jeszcze jest w starej, od początku tak było. Stolik razem z taką nóżką srebrną, niklowaną. Bardzo ładnie to wygląda. Moskitiera też na szybach jest, jak widzimy. O, proszę bardzo.
Także fajnie troszeczkę przyciemnia, no ale nie wpuszcza różnych tych zwierzątek, komarów, much, os. No tutaj szyberdach teraz mamy przesuwany. Chcemy to noc możemy robić, chcemy to dzień. Proszę bardzo, otwieramy całkowicie. No i wszystko widzimy, co się dzieje. W półeczkach do otwierania jedynie co klameczki porobiłem nowe, zmieniłem. Były takie stare drewniane kółka. Trochę niezbyt ładnie wyglądało. Termometr. Proszę. Dzisiaj jest bardzo ciepło. Pomimo że w cieniu stoi przyczepa. No porobiłem takie półeczki, jak tutaj sami widzicie, do samego końca. Trochę zagospodarowałem. Więcej miejsca wygospodarowałem. Że na przykład żona właśnie takie może gadżety poustawiać sobie. I jeszcze jak widzimy miejsce od groma. Tutaj na przykład jakieś takie kubki na piwo, czy na jakieś picia zimne, ciepłe. No idziemy dalej. Szafeczka jedna. Tutaj jakieś garnki, tam inne rzeczy. Lampka. Oczywiście sprawna do prądu. Ale pokażę wam coś śmiesznego, czego nie zobaczycie w innych przyczepach. Widzicie? Holender. Niezbyt. Tam jest taki coś do gazu. Końcówka. Być może, że jeszcze na samym początku była taka lampa gazowa tutaj w tym miejscu. No tutaj właśnie na lampkę nocną wejście jest, które się zapala tutaj. Cyk, cyk. Następnie okienko. Tutaj następna półka we wszystkich tych półeczkach otwieranych. O właśnie. Talerze, inne pierdoły. No. Tutaj widzimy parę różnych innych gadżetów. Niewielkie truneczki. No truneczki muszą być, nie? Tutaj druga ta szafka właśnie powiększona. Sam robiłem. Stolarzem nie jestem, ale to dla siebie. Jestem z nich zadowolony. No i co tutaj? Szafa, tak.
Kapilara. Na górze u mnie jest piec oczywiście sprawny. Truma S3002 po serwisie. Śmiga jak szalona. No i co tutaj? Lodóweczka. Chodzi na gazie teraz, śmiga jak szalona. Proszę, lód jest zamrożona. Także wszystko jest ok. Następna taka gospodarcza. Narzędzia tutaj trzymam, różne tam siatki. No i to wszystko. A mnie wystarczy. I dla naszej rodziny jest sam raz. Nic dodać, nic ująć. No co tutaj? Zlewik. Oczywiście na pompeczkę. No i tutaj też kuchnia jest, tak? Dwa palniki. No nie chce mi się otwierać, bo jak widzicie, parę tam pierdół trzymam. Jeszcze nie sprzątałem. Pokazuję tak jak jest. No i tyle, no. Tak wygląda moja przyczepa. Jestem zadowolony. No i tyle. Co tu wiele mówić. No oczywiście czujnik, tak? Czujnik dymu. Chodzi. No i proszę. No i trzymajcie się, no. Na razie.